Żyję w rytmie czterech pór roku, w zgodzie z naturą i pogodą. Codziennie podejmuję wiele ważnych decyzji. Nie wyobrażam sobie bardziej urozmaiconej pracy. Hej, jak tam? Wszystko zebrane?
Tak, to ostatni ładunek na dziś. Sporo tego było.
To prawda, to będzie naprawdę dobry rok. Zaraz ci pomogę przy rozładunku.
Cieszę się, że znów się spotykamy.
Dzień dobry, co słychać?
Wszystko w porządku, a co u ciebie?
Też dobrze.
Zapraszam do środka. Jeśli chodzi o środki do zwalczania chorób liści, BASF dysponuje innowacyjnym rozwiązaniem w postaci produktu o nazwie Systiva. To pierwszy fungicyd, który nie wymaga oprysku, bo stosuje się go już podczas zaprawiania nasion.
To ciekawe. To znaczy fungicyd, który stosuje się na nasiona, a nie w oprysku?
Systiva jest kompletną nowością i krokiem milowym w ochronie roślin. Zmieni i udoskonali sposób, w jaki uprawia się jęczmień. Systiva to fungicyd, który stosuje się na nasiona. Zawiera nową substancję czynną o nazwie Xemium, wynalezioną przez BASF. Xemium zapewnia ochronę przeciw infekcjom chorób, której potrzebują rośliny. Pozwól, że coś Ci pokażę. Składnik aktywny blokuje metabolizm patogenu i tym samym zatrzymuje wzrost grzyba.
Jasne, tak zabezpiecza się ziarno, ale przecież nadal będę musiał opryskać rośliny na początku wegetacji.
Z Systivą nie trzeba robić oprysku, stosuje się ją bezpośrednio na materiał siewny. Dzięki wyjątkowym zdolnościom przemieszczania wewnątrz rośliny, Systiva szybko się wchłania i jest rozprowadzana do wszystkich jej części. Zastosowana donasiennie razem z zaprawą chroni rośliny przed infekcjami przez kilka miesięcy, dlatego nie trzeba już wykonywać pierwszego zabiegu fungicydem.
Ale w jaki sposób Systiva pozostaje tak długo w roślinie?
Systiva jest stale pobierana przez korzenie i dlatego daje tak długotrwały efekt.
Czyli w przyszłości nie będę musiał pryskać młodych roślin fungicydem. Czy Systiva będzie też chroniła je przed plamistością siatkową, rynchosporiozą i innymi chorobami liści?
Jak najbardziej.
Mam nadzieję, że nie zanudzę się wiosną. Jednak miałem co robić. Muszę przyznać, że dzięki Systivie nie musiałem wykonywać oprysku fungicydem i zyskałem dodatkowy czas na inne zajęcia. W końcu nie jestem już zdany na łaskę pogody.
Rośliny są zdrowe. Po szybkich wschodach widać, że już od siewu mają zapewnioną skuteczną ochronę przed porażeniami. To pewny prognostyk do uzyskania wysokiej jakości dobrych plonów. Systiva. Pierwszy bezopryskowy fungicyd w jęczmieniu jarym.
Fantastycznie! Miewaliśmy lata, kiedy bywało mało chorób, ale nigdy tyle nie zebraliśmy, co w tym roku po Systivie.
Wiesz co? Dzięki silnym korzeniom rosną zdrowe i silne rośliny.
AgCelence.
Nawet w porównaniu ze zdrowymi, niechronionymi roślinami widać, że te po zastosowanej Systivie są mocniejsze i wytrzymalsze. Proszę się rozejrzeć, rośliny mówią same za siebie. To jest właśnie efekt AgCelence.
AgCelence.
Kilka niezależnych badań wykazało to samo. Już w fazie kiełkowania jęczmień wykształca mocniejszy system korzeniowy. Rośliny cechuje większy wigor i odporność na czynniki stresowe, takie jak susza czy zimno.
Systiva jest dużym krokiem naprzód, szczególnie dlatego, że jest tak łatwa w stosowaniu. To dodatkowy czas na mnóstwo innych zajęć w gospodarstwie. Doskonale. Popatrz, czy to nie wspaniałe?
Tak, szefie. Rewelacja.
Dzień dobry.
I jak? Zadowoleni?
Muszę przyznać, że Systiva to najlepsze, co mogło nas spotkać. Całkowicie zmieniła sposób naszej pracy. Mieliśmy fantastyczne zbiory. Bardzo się cieszę. Inwestycja naprawdę się opłaciła.
To wspaniale.
BASF, the chemical company.